Siemano, witajcie, z tej strony KRZYCHA, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, gramy sobie w Minecrafta i witam was w drugi dzień świąt yy, o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć, przynajmniej tak u mnie jest. Yy, wy możecie to oglądać później lub wcześniej, w zależności od tego, czy oglądacie to dzisiaj, czy jutro. No i dobra, widzowie, teraz się witam jeszcze z, z wami mój brat, Tomek.
Siema, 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 Eniu.
Tak, dokładnie. Dobra, widzowie, a więc lecimy. Dzisiaj, słuchajcie, budujemy sobie kościół, dokładnie, jak widzicie, mam tutaj sporo staków yy, drewna. Oj, sporo. Oj, bardzo sporo.
To po, to po co ty przecież na kreatywnym to budujesz?
dziesięć staków. Nie, ja to zbuduję tutaj sobie. No i dobra, dziesięć staków drewna. No i lecimy. Wziąłem tyle. Wow, wow. Dlatego tak, lecimy.
Oj, ja no, chyba nie będzie mnie w Minecrafcie, no.
No już, no.
Z nerwów.
Albo dobra, niech będzie tak.
To z nerwów.
A nie, ten kościół musi być trochę większy. No dobra, najwyżej zrobimy sobie tak.
Ja mam pomysł na kościół. Czerwony w środku będzie i takie e, będą filary, filary na rogach e, trzymały to.
Ja wiem.
No i dach, no i on będzie biały.
Nie no, kurde. Nie będzie biały, tylko będzie z drewna. Ale nie takiego drewna, widzowie. Dobra. Przypomniało mi się, że to ma być...
Zapisz.
A nie, podstawa może być w sumie z takiego drewna, ale no i tak już muszę się zaopatrzyć w staki tego ciemnego drewna. Bo to zawsze miało być ciemne. W sensie przynajmniej tak pamiętam.
No nie mogę wejść.
Mój ziomek raz na swoim serwerze zrobił właśnie takie coś.
O, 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 o. No i teraz.
Czekajcie. No dobra, zrobimy tak jeszcze raz.
Bo nie będzie na filmie.
Tu będzie stak. I to sobie tutaj wyrównamy mniej więcej dotąd, żeby było.
Zniszczyć szafkę.
Tak. A więc dobra. Mm.
Mogę z tobą?
Nie. Nie no, możesz, ale tutaj bądź.
Choma.
No tutaj bądź, dobra. A więc tak, widzowie, ogólnie no to tak. Yy... Mam w planach na fajny kościół, więc widzimy się w sumie zaraz, jak już będzie mniej więcej coś tutaj zrobione.
A gdzie to jest?
Oj, dobra, widzowie, już troszeczkę zrobiliśmy. Sorry, że wam teraz tego nie pokazywałem, ale aż, słuchajcie, zamyśliłem. Eee, przepraszam, widzowie, bardzo, ale no myślę, że jeszcze tutaj te wykończenia będziecie widzieć wszystko. A żeby wam to skrócić, bo cały kościół budujemy już około piętnaście minut chyba. No nie wiem, ile tam budujemy to mniej więcej. No ale jak widzicie, całkiem ładnie to już wygląda. Mm, mój brat robi ściany. Tutaj jest mój brat. Robimy to na kreatywnym, ponieważ jest mi to łatwiej zrobić. Mm. No i przepraszam was że za to, za to, że robię to na kreatywnym. Ale no po prostu...
<coughs> No jest mi łatwiej to zrobić, w sensie będzie tak szybciej. A jak wiecie, yy, nasz świat polega ogólnie na tym, że jest to taki, można powiedzieć, budowanie. Bardziej to jest taki projekt, więc używam też tutaj kreatywnego, nie? Dobra, widzowie. <clears throat> Jak widzicie, tutaj jest naprawdę już kozacko. W sensie myślę, że fajnie to wygląda. I od razu, no bo mam nadzieję, że nie będziecie pisać, że co ty tam robisz. Yy, nie buduj, <coughs> znaczy nie rób nic na kreatywnym, ale no po prostu o to chodzi, bo to jest taki projekcik, to jest budowanie, a nie survival czysty.
Dlaczego ty tu stoisz cały czas?
No. Dobra. Zostały jeszcze ostatnie wykończenia i ogólnie to nie piszcie, że mój brat nic nie robi, bo tutaj siedzi, yy, ponieważ słuchajcie, mój brat, yy, w sensie ja teraz mam jakieś lagi totalne. Kurde, co ja zrobiłem? Chodzi o to, że mam tutaj jakieś totalne lagi, yy, że po prostu mm, zacina i on wtedy stoi w miejscu, tak samo jak moby. No, więc to jest takie trochę bez sensu. No ale no cóż, ja wam powiem. Dobra, niech on już to skończy. I teraz tak, liczymy kratki. Ile tutaj jest kratek w ogóle? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, kurde! Tak nie policzę. Czekajcie. Dobra, widzowie, teraz już tutaj robi się dach. Więc myślę, że całkiem spoko to już powoli wygląda. No i tak.
Patrz jak ja.
No wiem.
W środku lepiej.
Chwilę, to musi być tak. Albo jeszcze zrobimy najpierw to może tak zrobimy, wiecie? Zrobimy coś. O, coś takiego zrobimy mniej więcej. I tu teraz dwójka. O. Teraz tutaj jeszcze trójka. Muszę wiedzieć, dokąd to zrobić. Więc zrobię tutaj coś takiego, żebym wiedział, dokąd to zrobić, dobra? O. I teraz będę wiedział. W sensie budowa tego zajmie mi jeszcze bardzo, bardzo długo. Tego myślę, że będziemy widzieć się po cięciu. Bo ten cały dach będziemy jeszcze robić długo. Tego widzowie widzimy się po cięciu. Myślę, że nie ma co. Widzimy się po cięciu. Czy tutaj o. I pyk, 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 pyk. Widzimy się po cięciu. Dobra widzowie, słuchajcie, jak widzicie, mamy już tutaj zrobione bardzo, bardzo dużo tego wszystkiego tutaj. No i chyba jest git, chyba jest całkiem git. Oj, mm, no nie wiem.
Możecie dać znać. W sensie jeszcze to nie koniec, jeszcze tutaj będzie robiona podłoga. Tam jeszcze musi być dokończona, jak widzicie, ściany. Jeszcze muszą być zrobione okna i w ogóle. <coughs> Przepraszam. No i dzisiaj kolejny świąteczny dzień. Witam was w sumie, znaczy witam, no już powitałem. I życzę wam wszystkim na wstępie oczywiście wesołych świąt, znaczy na wstępie. No wiecie, po prostu życzę wam wesołych świąt wszystkim. No bo wiecie, dzisiaj pierwszy dzień świąt, jak to nagrywam, już się w sumie kończy, no ale cóż. Cóż zrobić, no. Ale jest pierwszy dzień świąt, więc... Więc no, ja tutaj buduję. Mm, będę wam robił co jakiś czas cięcia, żeby was za bardzo nie znudzić. No więc pa. A Tomek, jak widzicie, już w sumie okna zrobił, to dobrze. Myślę, że git. No i co będziemy jeszcze ciekawego robić? Pewnie coś jeszcze będziemy ciekawego robić, ale no wiecie, ja wam tutaj tak dzisiaj nie robię, nie nudzę jakby. Pokazuję wam po prostu, jak to wygląda mniej więcej w szybkim tempie. Dlatego to będzie taki, myślę, że nie za długi film, bo w sumie trwa on dopiero siedem minut, a jest już dużo zrobione, więc aha, tu wam deską to robię. A więc dobra, widzowie, po chyba półtorej godziny męczenia się z tym kościołem wreszcie skończyliśmy, słuchajcie, razem z moim bratem Tomkiem, więc wpadajcie na jego kanał, mam nadzieję, że wbijecie, zapraszam po prostu. Aha, i się tam denerwuje.
O, no.
Widzę, no.
Tak.
Spokojnie.
Tak. Hej, no co ty?
Co jest?
Jaki debil, no na dole, no.
No, Tomek!
Na dole.
No wiem, że na dole, no. Już.
To nie było co, no tam.
Dobra, widzowie, a więc wchodzimy do środka. Mamy tutaj oczywiście czerwony dywan, jak to na środku kościoła, jakby na ślubie. Tutaj mamy dwa pulpity. Tutaj mamy oczywiście siedzenia. No i tak, sufit. Wszystko jeszcze troszeczkę lepiej oświetlimy, żeby to lepiej wyglądało. No i w sumie to było tyle w tym filmie. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem, komentarz, wybijać do Tomka na kanał. Wbijamy dziesięć subów, już ma osiem, więc no. Dwa tylko suby. U mnie wbijamy pięć i będzie pięćdziesiąt, a więc to było na tyle. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, wesołych świąt, pozdrawiam, pa, cześć.